Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić pierogi bezglutenowe z truskawkami. Do ich przygotowania będziemy potrzebować 250 gram truskawek, mogą one być mrożone lub świeże, pół łyżeczki soli, 1/4 szklanki gorącej wody i 1 1/4 szklanki mąki bezglutenowej. Na początku do mąki daję sól, robię zagłębienia, taką dziurę i partiami będę wlewał wodę i mieszał. Już wymieszałem sobie i wlałem całą wodę. I teraz będziemy ugniatać, ale ja dodałem jeszcze trochę więcej wody, bo było za mało. Teraz przekładam na stolnicę lub deskę i wszystko ugniatam. Już ugniotłem sobie ciasto i teraz na stół daję trochę mąki, oczywiście bezglutenowej, i będę wałkował. Już sobie rozwałkowałem i teraz będę wycinał. Ja wycinam takim fajnym, sprytnym urządzeniem, ale jeśli nie macie takiego urządzenia, możecie po prostu wziąć kubek lub kieliszek. Już wyciąłem ciasto i teraz będę kroił truskawki na pół. Już truskawki sobie pokroiłem i teraz będziemy lepić. Biorę ciasto i daję truskawkę. I teraz składam na pół i zlepiam. Jeśli robić pierogi bezglutenowe, sprawa jest trochę trudniejsza, bo ciasto bezglutenowe trudniej się lepi.
Do garnka daję 1,5 litra wrzącej wody, płaską łyżkę soli i łyżkę oleju i wrzucam pierogi i gotuję do wypłynięcia. I teraz przygotuję słodką śmietankę do pierogów. W miseczce mam 200 gram śmietanki i do śmietany daję 2-3 łyżki cukru i wszystko mieszam. Już pierogi mi się ugotowały i teraz będę próbował. Poleję też śmietanką i spróbuję. Pyszne. To te truskawki takie słodziutkie. Dobre. Teraz spróbuję Helena z Niemiec.
Thank you for letting me try. I'm really curious. It's so good. Yeah, it's a really nice dish.
Thank you.